W sali historycznej Urzędu Miejskiego spotkali się przedstawiciele zabrzańskich przedszkoli, by podsumować program Optymistyczne Przedszkole oraz by wręczyć prestiżowe nagrody Perły Optymizmu.
Optymizm to wysiłek, optymizm to praca. Pomimo tego, że brzmi pięknie i wydaje nam się, że różowe okulary można ubrać, a szklanka jest do połowy pełna czy pusta, zawsze warto ją mieć całą pełną i zawsze warto mieć całe pomarańcze lub całe jabłko niż dwie połówki. I myślę sobie, że tu w Zabrzu, w edukacji najmłodszych, bardzo cenne są starania pani prezydent, która tworzy warunki do optymizmu grupowego. I to jest widoczne po co? Po to, żeby małe dziecko dokładnie tutaj znalazło swoje miejsce na życie i swoje miejsce tej, powiedziałabym, wybudowania dla siebie na różne inne sytuacje, w których powinno być zaradne.
Dlatego wśród wyróżnionych znalazła się pani prezydent Zabrza, dr Małgorzata Mańka-Szulik.
W życiu myślę, że bez optymizmu by się nie udało. Rzeczywiście moje serce bije dla oświaty, o czym wszyscy wiedzą, ale też bije dla kultury, dla sportu, dla inwestycji. Natomiast rzeczywiście dużą wagę przywiązuję do tego, żeby na najniższym szczeblu edukacji przygotować te dzieci do dobrego wejścia w edukację szkolną.
Nasze przedszkole od 2017 roku jest w gronie optymistycznych przedszkoli. Jest to forma filozofii pracy, którą na co dzień kształtujemy wobec naszych dzieci, personelu i rodziców. Dzisiaj zwieńczona nagrodą moją osobistą perłą optymizmu ku ogromnemu zaskoczeniu i wzruszeniu.
Prawie wszystkie przedszkola w Zabrzu dołączyły już do ogólnopolskiego programu Optymistyczne Przedszkole. Jego założenia i wspólny cel nauczycieli, rodziców i całego personelu to między innymi wychowanie dzieci, aby przejawiały zachowania konstruktywne, były życzliwe i zaangażowane we wszystko to, co wzmacnia szczęście każdego człowieka.
To bardzo dobry program, który przekłada się na taką skuteczność w realizacji zadań i tych, które wynikają z przepisów oświatowych, i tych, w których oczekują rodzice, czyli takiej radości, takiej umiejętności poznawania siebie, odkrywania talentów ich dzieci powierzonych przedszkolom. To bardzo dobry grunt zabrzański. Świadczy o tym fakt, że tak wiele przedszkoli, już prawie wszystkie przedszkola realizują ten program.
By uśmiech towarzyszył dzieciom przez cały rok.